Cześć, cześć. Zanim zaczniemy film, to chciałbym tylko dodać, że już naprawdę niewiele nas dzieli od wbicia jeden k subów. Dlatego jeśli tego nie robisz, to zostaw tego subika, będę ci bardzo wdzięczny. A teraz przejdźmy do filmu. Cześć, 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 witajcie w kolejnym odcinku z No Man's Sky'a, dokładnie tak. I słuchajcie, kontynuujemy dzisiaj naszą tutaj oto przygodę. Dlatego słuchajcie, w ostatnim odcinku, o ile pamiętacie, no pierwszą bazę tutaj sobie zrobiliśmy, to jest taka, ja to przyśmiewczo nazywam zawsze szopa, pierwsza dokładnie, która się tak oto tutaj prezentuje. E, I słuchajcie, dobra, co to jest dalej? Swoją bazę możesz przemianować, wejdź w interakcję, z której baza, by nazwać swoją bazę. <laughs> Ja ją nazwałem, <clears throat> co jest najśmieszniejsze, ale zapominam zawsze, że gra nam potem każe nazwać. No i potem wiecie, trzeba coś robić. Dlatego zróbmy tak. Pierwsza szopa i damy taką minkę. Dobra, akceptuj. Dobra. Moduł teleportacyjny bazy. Dobra, właśnie, teraz będziemy robić moduł teleportac- teleportacyjny. Tak więc musimy wytworzyć cztery yy, blachy metalowe. Dokładnie tak. A, mam sporo pyłu ferrytowego. Już troszkę zapomniałem, bo chwilę tutaj nie grałem na tym save'ie. I proszę bardzo, cztery blachy są. Dobra, ale za to węgla mamy trochę za mało, to musimy pozbierać ten węgiel. Po prostu rozwalając jakieś roślinki, nie? Coś w tym stylu, tak więc zbieramy sobie to ładnie, elegancko. Tylko widzę, że zaraz laser wydobywczy będzie nam padał, ale dobra, to już na razie nie musimy martwić, bo już wymaganą ilość mam. Robimy nanorurki. I czy coś jeszcze było potrzebne? Sód mamy? Dobra, no to wszystko mamy, możemy teleporter zrobić. Więc moduł teleportacyjny bazy, dajmy go sobie na przykład tutaj. O, proszę. I teraz dostarcz zasilanie tutaj mamy, no to co? Reaktor na biopaliwo, czyli musimy jeszcze jedną blachę wytworzyć. Na razie w taki sposób go zasilimy, bo nic lepszego tutaj na razie nie mamy do dyspozycji. Żadnych paneli słonecznych czy elektromagnetycznych tych. Więc tu podłączamy to. No i teraz musimy tutaj zasilić bioreaktor, wrzucając na przykład, no nawet te trzynaście węgla, co nam zostało, bo to nam na chwilę da, na osiem minut. Więc dobra. Wybaczcie, coś ten... Coś Windows odwala. Ale to pewnie przez to, że miałem dysk podłączony i go nie używam teraz, to coś ten sobie tam ma humorki. Teraz go odłączyłem, to nie powinien nam tutaj dawać efektów specjalnych w tle.
E, dobra, wróć do komputera bazy. Proszę bardzo. Na razie tej, wiecie, te zadania z bazą porobię, bo jednak przez to trzeba przebrnąć na początku rozgrywki. Okej. Dobra, teraz będziemy mieli stację kosmiczną. Na to wychodzi. Tak, zbadaj stację kosmiczną. Dokładnie tak, to lecimy. No, stacja kosmiczna, fajna sprawa. A tak naprawdę myślę, że niezbędna w rozgrywce tutaj, w tej grze. Więc lecimy sobie zbadać tą stację. W ogóle jak już się udało trochę rzeczy zrobić na samym wstępie, bo tutaj mam niecałe cztery minuty nagrania dopiero, a już lecimy na stację kosmiczną. No ale w sumie tak naprawdę większość rzeczy, żeby tam zrobić, to miałem. Więc no, nic dziwnego, że to tak szybko poszło. Więc lećmy, lećmy. Tym bardziej, że ja mam tutaj troszkę rzeczy na sprzedaż, w sensie troszkę, no głównie te rdzenie larwalne, larwalne, <laughs> które na start dadzą całkiem sporo jednostek, dzięki temu, że udało się je zdobyć. No i wlatujemy na stację. Ten soundtrack, jak się wlatuje pierwszy raz na stację, jest świetny, uwielbiam go. Taki, nie wiem, po prostu fajny jest, taki motywujący. Taki, wiecie, epicki. Taki znajdź i zapytaj formy życia o tajemniczy sygnał. Więc po prostu muszę tutaj z N P C-ami teraz pogadać. I mamy chyba układ Korwaksów, bo tutaj widzę, że dominują na tej stacji. Okej. Zapytajmy może pana Geka. Dobra, pan Gek też nic nie wie. Zapytajmy tego. Czysta istota. Czyżby to był czysty Czesio? Powtórz szesnaście. Dobra, to jest ten. Znajdź to, co tam ten, bla, bla, bla. Zobaczcie, że tego tak nie czytam szczegółowo, ale ja to znam po prostu, bo już tyle razy się grało w tą grę i w ogóle, że jakby wiadomo, o co chodzi tutaj, nie? No dobra, spoko, spoko. Ja sobie tutaj poprzeszukuję jakieś rzeczy, zaraz się dorwę do terminala handlowego, żeby sprzedać te rdzenie. Bo niepotrzebnie, żebym to trzymał, jak to jest i tak na sprzedaż.
Sprzedaj i tak, sztyletów i kenów nie będziemy sprzedawać, bo no one będą potrzebne tam potem na innym etapie gry i wtedy jest je ciężko znaleźć, jak się ich potrzebuje, więc ja go zachowuję. Ale rdzenie, proszę bardzo, i dostaniemy dziewięćset dwadzieścia dwa tysiące, tak już na sam start, więc tak naprawdę prawie milion na start, dzięki temu, że je pozbierałem, więc jednak niby może być ciężko, ale opłaca się je zbierać, tak szczególnie na początku gry. Okej, tutaj możemy sobie jeszcze kombinezon ulepszyć. Zaliczono kamień milowy podróży. No patrzcie, jaki kamień milowy od razu wbiłem od jakiegoś tego zerowego, nie? To jest śmieszne. Dobra, ulepszmy sobie, bo tutaj też to pierwsze będzie darmowe. Darmowy slocik do kombinezonu. Więc proszę bardzo, damy sobie może tutaj, żeby ten taki pośrodku nie był wybrakowany. Proszę bardzo, ulepszę kombinezon. Mógłbym sobie teraz niby zmienić wygląd, ale na razie nie chcę zmieniać, bo wygląd zmienię dopiero jak już dostaniemy się do kosmicznej anomalii i odblokuję sobie tam rzeczy, które mam ogólnie dostępne do wyglądu, bo te wyglądowe rzeczy to sobie poodblokuję. Jedyne co to, jeżeli pamiętacie, obiecałem, że nie będę korzystał z tych statków specjalnych z ekspedycji, czyli nie będę korzystał ani ze Złotego Wektora, ani ze śmigacza Utopia tutaj. Tylko wszystkie statki będę starał się jakieś zdobyć tutaj w taki normalny sposób, żeby je na przykład kupić, nie wiem, znaleźć. A nie będę korzystał z tych specjalnych, bo one jednak są bardzo O P, a ja chcę tutaj tak normalnie grać. No, na przykład ten śmigacz Utopia mega mi się przydał na tym, gdzie na Premdedzie gram, bo tam wolałem jednak troszeczkę oszukać system i sobie go odebrać, żeby mieć troszeczkę łatwiej, bo tam i tak jest ciężko dość. Tym bardziej jak ci coś zaatakuje w kosmosie, to ten śmigacz Utopia jest fajny do walki akurat. Ehm... Dobra, i możemy wrócić w sumie teleporterem do naszej bazy tutaj. Elegancko. Żeby zobaczyć, co tutaj dalej będzie do zrobienia. Zaliczono kamień milowy podróży. A, chodzenie, okej, okej. Dobra. No to co, pierwsza szopa, tylko to mamy. Proszę bardzo, elegancko. Możliwe, że ten odcinek będzie lekko krótszy niż pozostałe. Zobaczymy, ile się uda tutaj zrobić. Bo tak troszeczkę mało czasu mam teraz, dzisiaj i w ogóle.
Tym bardziej, że jeszcze będę chciał zmontować singla, zmontować to, jakieś shortsy ogarnąć, więc nie chciałbym też, żeby aż tyle roboty tutaj z tym filmem było, bo to taki bardziej luźny, żeby coś tam po prostu se było zrobione, nagrane, nie? Dobra, w ogóle zaraz podtrzymanie życia będzie mi tutaj zdychać, to sobie podładuję. Dobra, komputer bazy odwiedzić znowu musimy. Rozpocznij szyfrowanie. Okej, możliwy sygnał S O S. Dobra, czyli musimy tam polecieć. No i myślę, że my w tej grze, w tej serii spo-, spo-, skupimy się na początku na tym wątku fabularnym, nazwijmy to. Na tyle, na ile można. Może potem, może potem w międzyczasie jakąś e, bazę lepszą ogarniemy niż tą szopę. Zobaczymy. Na razie tutaj na początku z tym wątkiem lecę, no po prostu z niego dostaniemy sporą część tych takich mega potrzebnych rzeczy, które jednak no będą się przydawać w tej grze. Czy to jakichś technologii, czy to nawet przedmiotów. Jakby no trzeba od tego zacząć. Najlepiej tak myślę, no bo po prostu dużo takich podstawowych rzeczy można dostać na start, nie? To jest też w ogóle ciekawe, że teraz ta gra tak prowadzi za rączkę na początku, nie? O, rozbity frachtowiec. To ja wiem, że na nim. To nie muszę przeszacowanym wyglądać, tylko mogę od razu na nim. No bo chodzi o ten frachtowiec. No. Pamiętam, że kiedyś właśnie ta gra nie prowadziła tak za rączkę i długo mi zajęło, zanim jakkolwiek ogarnąłem, co trzeba robić w tej grze. Bo ja tak naprawdę tylko na początku chodziłem, jakieś kamyczki zbierałem i tyle. I nie wiedziałem chociażby, jak zdobyć rzeczy do naprawy statku, bo kiedyś to w ogóle było tak, że się respiło przy tym rozbitym statku. No, było totalnie, totalnie inaczej. I nie było jakiegoś takiego głównego wątku, jak jest tutaj, który by tak za rączkę prowadził. Teraz na przykład no, nowi gracze mają trochę łatwiej, jeżeli chodzi o to i w sumie dobrze, że takie coś zrobili, bo mogła na początku kiedyś ta gra zniechęcać bardzo tym, że wrzuca cię po prostu w ten otwarty świat, no i radź sobie. I nie wytłumaczy nic, co jak się robi i w ogóle. Więc to jest też spoko. No mi wtedy trochę zajęło, żeby to ogarnąć, ale potem jak już to ogarnąłem, to się giga wkręciłem w tą grę, więc taka oto historia.
Ok, schemat hipernapędu. Więc będziemy teraz robić hipernapęd i tak naprawdę brakuje nam mikroprocesorów, na które raczej będziemy stać, patrząc na to, jaki, jakie pieniądze się udało zrobić na start, więc to będzie chyba najszybszy hipernapęd zrobiony tak naprawdę u mnie. Zróbmy sobie, od razu dajemy metal chromatyczny, no i pięć mikroprocesorów trzeba by ogarnąć. Więc polecimy od razu na tą stację kosmiczną. Tak naprawdę ja pieniądze już mam zarabia- zarobione. Tak po części to przewidziałem, chociaż zapomniałem, że będzie trzeba robić w ogóle hipernapęd i kupować mikroprocesory do niego. Terminal stacji kosmicznej. Co ta stacja kosmiczna tak daleko była? Możliwe. Przed chwilą do niej leciałem, ale to nieistotne, słuchajcie, nieistotne. Lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że też odcinki takie wam się podobają, takie bardziej luźne, troszkę mniej pomontowane na przykład. Bo wydaje mi się, że takie bardziej luźne też są takie fajne do oglądania. W ogóle zauważyłem, że w ostatnim czasie ludzie bardzo lubią takie dłuższe filmy sobie oglądać. Tak jakby... Nie, nie mówię, że u mnie, ale ogólnie na YouTubie. I cieszę się, bo to jest coś, czym się zajmuję od lat, że jednak takie mimo wszystko półgodzinne, czterdziestominutowe gameplaye zazwyczaj nagrywam. Więc sam raz, nie? Nie wiem, może mi się tak tylko wydaje, że tak jest, ale uważam, że ludzie nawet takie coś sobie oglądają. Dobra, no to kupujemy pięć. Łe, co to jest? To sto trzydzieści siedem koła. Panie, jest nic. Muszę rafinować tego metalu chromatycznego, bo już go tutaj dałem. Już mam hipernapęd gotowy. Tylko jeszcze paliwo będę musiał zdobyć. No, ale to też nie będzie problem. Bo i tak pierwsze dostaniemy chyba. Albo dostaniemy hip-, albo dostaniemy antymaterię samą. Nie pamiętam, jak to było. Aha. Okej, fajnie. No, trzeba zdobyć paliwo, żeby móc w ogóle użyć hipernapędu. Nastaw skaner na antymaterię i lecimy. Będzie trzeba użyć jeszcze tego skanera. Wykryto ślad antymaterii. Świetnie. Gdzie go wykryto? Gdzieś tam.
Więc lecimy po antymaterię. Mogę silnik pulsacyjny trochę naładować jeszcze w sumie. I lecimy. No, my powiem wam, że bardzo szybko tutaj <laughs> progresujemy. Nie powiem. Ja powiem wam, że tak się nawet fajnie całkiem ten początek tej gry gra. Nawet fajnie jest tak sobie wrócić do tego, wiecie? No. Dobra, lądujemy. Lądujemy i... i szukamy. Dobra, tak więc lecimy dalej. E, aktywuj przeszukiwanie celów. Dobra, dobra. Czyli musimy troszkę się przejść. I będziemy zaraz mieli naszą antymaterię. Myślę, że w tym filmie jeszcze wykonamy sobie skok warp. I myślę, że to będzie odpowiednio. Będzie mógł być tak wyjątkowo troszeczkę krótszy ten odcinek. Myślę. No i też będzie akurat fajnie. Dobra, tu musimy oczyścić go. Okej. Dobra, i dostaliśmy schemat na antymaterię. Znaczy możemy sobie coś poprzeszukiwać w tym budyneczku. Tutaj też na upartego mógłbym znowu te rdzenie pozbierać i chyba to zrobię. Bo tutaj na normalnym trybie nie jest to aż takie trudne i ryzykowne. A zawsze będzie można sobie znowu troszkę zarobić, tak więc tak, horrory biologiczne wylazły. Ale my nieustraszenie zbieramy rdzenie. Proszę bardzo. Nie przejmujemy się nimi, bo oni nawet jak nas ugryzą, to nie ma jeszcze aż takiej tragedii. O, ładunek broni wyczerpany, świetnie. O, fajnie, że na dwa hity z uderzenia takim tym jest to. Że właśnie w razie wyczerpania zbieramy sobie to. Bo one tak naprawdę w większości przypadków niby nas atakują, niby nie. O, teraz na przykład mnie jakiś dziabnął.
Oj, mocno mnie dziabnął. Na tyle mocno, że mi coś uszkodził. Dobra, wszystkie? Chyba wszystkie. No wy wygląda jak wszy- jakby wszystkie były. Zaraz tu chwilę poczekać na górze, aż one się schowają. Co on mi w ogóle uszkodził? Systemy podtrzymania życia mi uszkodził. Co za... Jakim cudem one mi działały, skoro on mi je uszkodził? <laughs> Nie mam pojęcia, tak szczerze. Naładujmy ten laser. I udało się zebrać dwanaście rdzeni kolejnych, które będę mógł znowu fajnie sprzedać. Chociaż... A tutaj jeszcze jedno widzę. Jeszcze jedno. Dobra. No żadnych innych nie ma w pobliżu, bo na tym kompasie u góry nie widzę. Chyba mogę od razu tą antymaterię wytworzyć, tak, bo mam przedmioty. Jeszcze pojemnik na antymaterię, proszę bardzo, no i samo ogniwo warpowe. Dobra, fajnie. Zasil hipernapęd. Tylko ja bym chciał najpierw stąd pójść, a one cały czas tutaj łażą i ja nim myślą się schować. Dobra, pójdę stąd, najwyżej będą mnie gonić chwilę jakby. Nic mi nie zrobią. Tutaj sobie zapiszę punkcik orientacyjny. Są jakieś fajne rzeczy. No nie gryźcie mnie, jak ja skrzynkę przeszukuję. No już bez przesady. Ja wiem, że ja wam larwy pokradłem. No ale już, spokojnie, już sobie idę. No chyba zniknęły. Nawet zresztą. <laughs> Mam takie dziwne przycinki momentami. No i myślę, że one nie są jakoś mega widoczne. I rzadko się też zdarzają. To jest tak jakby się coś doczytywało po prostu. Ta gra niestety momentami jeszcze cierpi troszkę na problemy z optymalizacją. Już może nie tak jak kiedyś, ale no dalej ideał to nie jest. No ale trzeba to wybaczyć czasem. Jak się gra fajnie w grę i jest jakkolwiek grywalna i działa płynnie przez większość czasu, to, to o co się tu czepiać tak naprawdę, nie? Nie ma co. Silnik startowy już nam tutaj się wyładował. A teraz będziemy mogli użyć hipernapędu. No to robimy skok warp.
Nie wiem gdzie. Gdzieś obok może, nawet na przykład tutaj. Czemu nie? <clears throat> Zawsze fajniej tak, nie? No właśnie. Tylko zrobimy skok warp tutaj. Yy, przejdziemy przez to, przez co będzie trzeba. Polecę na stację sprzedać rdzenie i myślę, że zakończymy wtedy odcineczek. Myślę, że będzie jak najbardziej ok. No, skok warp zrobiony. Dobra, tutaj oczywiście to się uruchomiło. Ok. Zaakceptuj. Teraz poprowadzi do nowej rzeczy. Źródło paliwa. Dobra, ale dzisiaj tutaj nie lecimy. Teraz ja chciałem po prostu tutaj polecieć na stację kosmiczną, żeby sprzedać rdzenie i zakończyć odcinek i się z wami pożegnać. A do tego źródła, co nam zaznaczyło, polecimy sobie no, w następnym odcinku. No myślę, że na ten odcinek wystarczy wrażeń. Więc proszę bardzo, tutaj ładnie wylądujmy na stacji kosmicznej, żeby sprzedać łupy z opuszczonego budynku. Więc lecimy, lecimy. Sprzedajemy to za dziewięćset koła, no to już teraz będzie tak grubo ponad milion, prawie dwa, więc fajnie, fajnie. No, milion siedemset, więc bardzo, bardzo ładnie. No i dobra, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, nasz kamień milowy. No i co? Widzimy się w następnym. Trzymajcie się i cześć. Hej, hej.